Tak, tak dobrze? Tak będzie dobrze w kamerze? Okej. Nagrywamy, tak? Kamera poszła. No, więc yy, skoń, zrobi, nie takim tonem, dobrze. No więc yy, skończyłem, tak lepiej, dobrze. Yy, no więc skończyłem praktykę yy, zielonej tary. Miałem robić krótką, ale była bardzo długa i bardzo intensywna. Tara już poszła. Teksty schowane. Teksty, teksty, teksty w tekturce, w, w pokrowcu na teksty, czy jak to się nazywa, schowane. No i tak mi przyszło do głowy <clears throat> na balkonie, jak pali... <coughs> Była taka piosenka raz, dwa, trzy. Nie pal, nie pal papierosów. I jej sobie słuchałem. Przyszło mi na, na balkonie podczas medytacji do głowy, co ja takiego powiem wam, moi, moim dzieciom. Dlaczego w ogóle ja te filmy nagrywam? Jeszcze raz muszę to, muszę jakby się ukonstytuować i e, zaznaczyć, co było w ogóle takim impulsem, co było impulsem do tego działania, do tego ekshibicjonizmu publicznego, mojego. I wywalanie wszystkich brudów na wierzch, i wywalanie wszystkiego, i mówienie to w ogóle, jaki jestem biedny, i w ogóle jaki jestem nieszczęśliwy, i jestem jaki jestem. Wiśniewski też mówił, nie? I w Big Brotherze pokazywali się. Fotografowałem dwa razy Big Brothera, także znam, znam temat, znam uczestników osobiście. Robiłem im zdjęcia swego czasu. To było dawno, dawno temu w Warszawie. W każdym razie yy, zawsze jest, zawsze za czymś stoi jakiś powód, tak? Jednym z tych powodów, o którym teraz powiem, o innych będę mówił później, było to, że mój piętnastoletni syn, a nie powinienem mówić ile ma lat, bo to jest tajemnica, w każdym razie mój syn, którego wychowałem, z którym byłem bardzo długo, prawie codziennie, jeżeli nie codziennie, bo czasami rodzice wychodzą gdzieś, na przykład ja wychodziłem na koncert bez niego, teraz wychodzę z nim na koncerty, znaczy chciałbym wychodzić i byliśmy na jednym koncercie Julie Horton, teraz w Warszawie. Mój malutki syn, którym się musiałem opiekować, miałem w pamięci cały czas jego Yy, ja, ja pamiętam, dorośli pamiętają, ale dzieci nie pamiętają, bo na przykład yy, czteroletnie, trzylet, trzyletnie dziecko, kiedy na przykład ma dziewięć lat, to jest jedna trzecia jego życia, czyli tak jakby dorosłego była jedna trzecia życia, czyli jakby minęło piętnaście lat, co najmniej, albo mniej troszkę. Tak? Czyli to jest, kto z dorosłych pamięta, co było piętnaście lat temu? Kto pamięta swoją pierwszą dziewczynę? Na przykład ja w ogóle dziewczyn swoich nie pamiętam, w ogóle mnie to nie interesuje. Byłych. Ale kto pamięta w ogóle przeszłość? My nie pamiętamy dzieciństwa. Nie pamiętamy, dużo rzeczy zapominamy. Dni lecą nieubłaganie do finału. A ten finał jest smutny po prostu. Ludzie odchodzą, tak? Wszystko przemija. Tempus fugit, jak to mówili starożytni Włosi. Wszystko mija, czas leci, pantarej, wszystko płynie, mówili starożytni Indianie. I tak się właśnie zastanawiam, zastanawiałem się, że przecież ja pamiętam swoje dzieci, pamiętam swojego syna, pamiętam wszystko, pamiętam, pamiętam, on mnie pamięta, jestem fajny, jestem super tato, on mnie pamięta. Nie będzie problemu, spotkamy się i nie będzie problemu. Ale jest też inna rzecz, o której zapominają rodzice, którzy nie widzieli swoich dzieci przez jakiś czas. Nawet jeżeli wyjeżdżają na krótko, na wakacje, już nie będę mówił, gdzie wyjeżdżają na wakacje, albo na święta, to się nie widzi tych dzieci i samemu się człowiek też zmienia, bo my się cały czas zmieniamy. Zewnętrznie, niektórzy się bardzo zewnętrznie zmieniają i wewnętrznie. Człowiek wymienia wszystkie ko- swoje komórki co jakiś czas. Czyli można powiedzieć, że ten ja kiedyś, sprzed trzech lat, mógł się tak zmienić bardzo mocno, że tamtej osoby w ogóle nie ma. A się zmieniłem dosyć radykalnie i moje życie się zmieniło, więc ja sam nie jestem tą samą osobą i siebie nie pamiętam. Czy jakoś tak. W każdym bądź razie na, na urodziny mój syn złożył mi życzenia bardzo miłe, za które mu dziękuję aż do dzisiaj, że o mnie pamiętał.
I powiedział zdanie, które mną wstrząsnęło. Wstrząsnęło to zdanie. To zdanie było dla mnie wstrząsające. Mój syn, który jest prawie dorosły, ma teraz osiemnaście lat, chyba, prawie, bo się tak zachowuje. Mój syn powiedział, jesteś najlepszym tatą, ale to nie jest istotne. Jesteś najlepszym tatą, ale w ogóle cię nie znam. Trzy lata minęły, mieliśmy jakiś tam kontakt ze sobą, es em esowy, i mówi, że trzy lata mnie nie znał. Jak go zobaczyłem po trzech latach, jak przyjechał taki wysoki, prawie jak ja, po prostu ja stałem na peronie i peron był wyżej, i on był niżej, więc prawie był taki jak ja, i go odebrałem z dworca, to mój syn, to ja byłem w szoku. I myślałem, jestem w szoku, mam dużego syna, jestem w szoku, jestem w szoku, jestem w szoku, mam dorosłe dzieci. Mam dziewięcioletnią córkę. Jestem zaszokowany, jak oni się wszyscy zmienili. A czy wy, rodzice, myślicie, jak dzieci są w szoku, jak wy się zmieniacie? Bo możecie się zmieniać niepostrzeżenie dla nich i już nie, możecie nie być takimi samymi rodzicami dla tych dzieci, jak, jakim byliście kiedyś. Może z wami coś jest nie tak? A może tak? Może, może się zmieniliście na lepsze? Oby. A może się zmieniliście na gorsze? A może tąpnęło wam i życie? A może macie problemy? A może... A może, może... Nie ma kontaktu? Bo wtyczka nie pasuje do gniazdka. Nie ta? Bo może się coś zmieniło. Może się prze- przenieśliście. I nie możecie zapalić lampki. Bo lampka była kupiona na przykład w Anglii, a teraz mieszkacie w Afryce. I nic nie pasuje. Nie pasują połączenia wasze do ich, bo oni się też zmieniają. A czy myślicie, czy, czy myślicie, że wy się zmieniliście? Myślę, że nie. Myślicie, jestem cały czas taki sam, jestem cały czas taka sama, taka sama dobra mama, taka sama. I taki sam dobry tata. Przed ja jestem złym tatą.
Bo chodzę na czarno ubrany. I uwielbiam, jak Łukasz Orbitowski, koszulki heavy metalowe, szczególnie black metalowe. Z black metalem nie ma żartów, więc może ja się zmieniłem, bo wcześniej nie chodziłem w koszulkach black metalowych, bo na przykład nie mogłem, albo mnie nie było stać, albo nie wypadało, tak? I nagle tato chodzi w, niebie, w koszulkach black metalowych, gada coś na YouTubie i, i, i dzieci są w szoku. Także mój syn powiedział mi, że mnie w ogóle nie zna. Dlatego ten film kręcę dla niego. Między innymi, bo mam dużo dzieci. Ho, ho, ho. Ale syna mam jednego.